Chodzisz do liceum, tak? A powiedz mi w takim razie, czy zabraniają wam czegoś nosić, czy...
E, tak, na przykład nie możemy chodzić w spodniach z dziurami.
O!
Tak, bo jest to uznawane za nieodpowiedni strój, nieestetyczny.
Boże, teraz trudno kupić spodnie bez dziur.
No właśnie, <laughs> dokładnie.
Jak dobrze, nie jestem licealistką, nie mam tego problemu. E, czyli spodnie z dziurami nieco jeszcze, nie wiem, krótkie spódniczki tępią?
E, nie, spódniczki mogą być, bo wiadomo, dyrektorem jest mężczyzna, e, ale w lecie jest większy problem, jeżeli chodzi o krótkie spodenki.
A powiedz mi w takim razie, co kształtuje twój styl? Czy y, masz jakieś wzorce, ikony stylu albo coś takiego?
No ja lubię na przykład bardzo styl maffashion, bo nie jest taki, em, nie jest taki oklepany. Też często wybiera stylizacje sportowe, które mi się podobają. O, Kasia Sokołowska się świetnie ubiera w ogóle.
Czyli blogi modowe tak.
No tak, zdecydowanie. O, albo blog Jestem Kasia też strasznie bardzo podoba mi się jej stylizacja.
Super. A powiedz mi z takich trendów na jesień-zimę tegoroczną, co jest dla ciebie takie najbardziej pod ciebie? Co sobie wybrałaś na ten sezon?
Znaczy, mnie trochę te trendy odrzucają przez to, że tak wygląda cała Warszawa, tak naprawdę, nie oszukujmy się, tak? Właśnie tak jak powiedziałaś na początku, że czarny, czarny płaszcz, znaczy kapelusze strasznie mi się podobają, właśnie też się przymierzam, żeby kupić. <laughs> Tak, ale, ale właśnie dużo osób ma i podobają mi się. Właśnie, ale pełno tego jest teraz, więc nie wiem się na jakie się zdecydować.
Dziękuję ci bardzo. Jakbyś mogła powiedzieć jeszcze, co masz dzisiaj na sobie, bo masz piękny pastelowy płaszcz.
E, tak, <laughs> to jest płaszcz z butiku takiego White House, jest w Piasecznie. E, właśnie mają dużo takich pastelowych rzeczy. I tak, mam spodnie z River Island, jeszcze zanim się zamknęło. Koszulę z Kubusa, akurat dzisiaj musiałam być elegancko, <laughs> więc tak wyszło. No i e, szalik akurat niestety, który ma bardzo dużo osób w Warszawie, więc tutaj niestety się nie podpięło pod moje, że nie lubię wyglądać tak jak wszyscy. Ale no jest Zary właśnie. A i torebkę z Mango. Buty z Loft trzydzieści siedem.